Jest Marcin.
Siemano, witam wszystkich.
Jedziemy właśnie na Hutę Częstochowę, jesteśmy już w Niemodlinie, tutaj spotkamy się z Przemkiem. Zajedziemy zaraz na C P N. Więc witam was serdecznie na kolejnym odcinku na kanale Giętka Wędka i dzisiaj będziecie mieli relację z treningu. Jesteśmy naprawdę podekscytowani, przygotowani porządnie na dwa dni wędkowania.
Strasznie zajarani.
Dzisiaj trening, jutro tak zwany trening z nagrodami. Zaraz będzie Przemek.
Tak, dosłownie za pięć minut widzimy się z Przemkiem.
A wy się zobaczycie o wiele szybciej, bo właśnie robimy cięcie i dalszy ciąg będzie nagrywany, jak już z Przemkiem spotkamy się na C P N-ie. Jest już Przemek. Tankuje swojego trupa.
Dawaj go do pełna.
<laughs>
Do pełna za dwadzieścia złotych, proszę.
Siemanko.
Siemka.
Przygotowany?
Patrz, patrz, jak, patrz jak tanio jeździ, na gaz tankuje.
A jak?
O,
A jak?
za dwadzieścia złotych dojedzie tam i z powrotem.
<laughs> Chciałbym za tyle. <laughs>
Przerwa na lunch.
Mhm.
Kawa, nie, czy czekolada.
Czekolada
Czekolada.
Zapiekanki.
z takim bardzo dobrym sosem.
<laughs> Na Orlenie dobre są te przekąski. I szybka. Szybko żarełko i spadamy dalej, lecimy. Dwie godziny jazdy jeszcze przed nami.
Dokładnie.
Słuchajcie, jesteśmy już na łowisku. Właśnie zamierzamy znaleźć sobie stanowiska jakieś.
Patrzcie, tu mamy fajnie dużo
Pojechaliśmy na sam koniec, gdzie niby jest najpłyciej, czyli prawdopodobnie najtrudniej. I gdzieś tutaj będziemy sobie siadać.
Tak, w tym miejscu. Myślę, że te trzy stanowiska obierzemy tutaj.
Które stanowiska?
Też tutaj.
No, te trzy mogą być.
Mamy blisko siebie.
Tak. Ja będę mógł kamerą was chycić. Jak coś.
Tak. No i myślę tutaj, bo tu jest taki tam średnio widzi, zaczyna się tu jeden taki ten. I żeby połowę maksymalnie obrać, żeby się później w trakcie zawodów nie przerzucać na przykład.
No tutaj na przykład tylko blisko i środek.
dwudziesty metr maksymalnie.
No, bo jest wąsko z tej strony.
Tak. Ile tu będzie miał odcinek z osiemdziesiąt metrów cały?
Hmm.
No. pięćdziesiąt? Co? Nie. Mówisz? No zobaczymy. Zaczynamy, idziemy po sprzęt.
Idziemy po sprzęt i się rozkładamy, tak jest. Nie podoba mi się to miejsce, to znaczy, że jest najgorsze.
Tak, ale widziałem spławy już także.
<laughs> Jakie spławy, ty.
Masz, tam był niedawno.
Jaki to kaczka była, nie spław.
Ale gdzie kaczka?
Ty już wszędzie ryby widzisz, jeszcze dobrze wędki nie rozłożył, a już ryby.
Gdzie kaczki? Kaczki, kaczki nie ma tu. Ryby już dzwonię.
Jest regulamin łowiska nawet. Jak widzicie, jesteśmy już na łowisku, obraliśmy różne stanowiska obok siebie, każdy będzie wędkował na różnych odległościach i na różnego rodzaju zanęty. Tutaj mamy pełno robactwa, ochotka, jokersy i kastery, inne sprawy, jak to wiadomo, podstawa, to wszystko musi być. Do tego ja dzisiaj mam zamiar użyć Trapera G S T oraz Lorpio Light. Wymieszam to z ziemią, z klejem dostępnego nęcenia, dodam barwnika i zobaczymy, co chłopaki mają jeszcze przygotowane u siebie. A jak wyciągniemy jakieś wnioski z dzisiejszego wędkowania i się okaże, że któraś, któraś z mieszanek okaże się być lepsza, to będziemy jutro korzystali wszyscy z takiej samej zanęty i mieszanki. Jesteśmy u Przemka. Przemek właśnie szykuje się też. Dzisiaj będzie... Co, jakie zanęty będziesz używał?
A dzisiaj będę Bogusława Brudę. Akurat do kosza będę podawał Black Feedera czarnego. A jako ziemię to będzie glina rozpraszająca czarna.
Dwie mieszanki jakieś robisz, czy to będzie jedna?
Nie, jak na razie zobaczymy, jak wyjdzie. Wstępnie będę chciał tak, rozmyślam, że trzy do jednego.
Mhm.
Ale zobaczymy, najpierw będę samą jakby gliną podawał.
Jak będą reagowały, będę podawał ogólnie te zanęty do tego, jak będą bardziej reagowały, to będę dodawał coraz więcej zanęty, może pobudzi ich to bardziej do łowienia.
No dobrze, to ja mam inną taktykę, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jesteśmy teraz u Marcina, zobaczymy, co Marcin ma tutaj w swoim asortymencie.
Co ja mam? W swoim asortymencie mam Bolanda. trzy kilo, ale oczywiście całego naraz nie wrzucę. Yy, glinę od górka wędkarską, yy, której użyję dzisiaj, ona ma półtora kilo, czyli na półtora kilo około kilograma będę chciał rzucić zanęty. A w trakcie będę chciał e, spróbować dorzucać do koszyka pelet nawilżony ochotka dwa milimetry. Po prostu mamy ten trening, żeby wypróbować każdą jedną metodę, e, jak, jak to będzie po prostu wyglądało, na co będzie ta ryba chciała brać, na co podejdzie ogólnie, czy bardziej na samą zanętę, czy zanętę z gliną. No i zobaczymy. Mam jeszcze również e, dwa aromaty. Aromat e, Super Master Caramel. Będę chciał go spróbować dodać i Super Master Anyż, ale anyż bardziej, bardziej w karmel będę e, szedł. Także zobaczymy. Szykujemy zanętę, e, zaraz szybkie nęcenie i zaczynamy łowienie.
Tam możecie zobaczyć, jest stanowisko Przemka. Wszyscy już mamy po jednej wędce zarzucone, miejsca zanęcone. Ja zanęciłem dość mocno, chłopaki troszkę mniej z tego, co widziałem.
Żeby testować.
Tak jest, a Przemek wam coś pokaże teraz, co zrobił fajnego.
Ja nie zrobiłem, tylko kolega.
Kolega zrobił jego. Zobaczcie, jakie fajne. I to na drewnie jest zrobione. Super sprawa. Fajnie.
Pokaż, Przemku, pochwal się. No i pięknie, takie coś trzeba zrobić na tych. Na takich, wiesz, walizkach i tu koło każdego stanowiska, wiesz. I tak, o, stanowisko, las, giętka wędka, nie?
Zamiast flagi jakiejś, to coś takiego.
No. Ale nie, fajnie, estetycznie to wygląda naprawdę.
No.
To wypalane środki były, nie?
Super.
No to grawer.
Aha.
Rewelacja.
Pięknie.
Chcemy takich więcej.
Oczywiście. Może na sprzedaż.
Weź niech ten, niech ten, niech cenę powie jaką i zrobimy sobie takich kilka. Doczekaliśmy się pierwszej ryby i to jeszcze jakiejś sporej. U Marcina. Na co? Na białe?
Białe z pinką.
Białe z pinką. I tylko rzucił.
Jakby to były zawody, to już by się jarał. <laughs> Już by, już tylko ją wyciągnąć, tylko ją wyciągnąć. Pie- tak, powoli.
Wiesz, że ja do tej sprawy powoli podchodzę.
Piękny hol. Myślisz, że leszcz?
Muruję do dna.
To może nie leszcz, bo leszcz jak poczuje, to nie, nie muruje tak mocno. Zaraz zobaczymy, co to jest. Jeszcze zanęta z koszyka nie wypadła. Ale fajnie walczy.
Zaraz.
Karaś. Pięknie. I to ładny karaś. Z kilogram będzie?
Ale widzi podbierak i...
Widzi podbierak, ucieka, tak. Ale walczy. Jest nasz. Super. Odepnij go i na matę.
Oczywiście.
Dobra, zobaczcie teraz karasia, jaki fajny.
Piękny.
U Marcina.
Spokój, spokój, ziomal.
Zrobię mu zdjęcie i wypuszczamy go zaraz do wody.
Zostaw jeżo swojego jeża.
Otóż fajny karaś. I z maty go zaraz wypuści do wody. Maciek. Maciek, Marcin. <laughs> Idziemy z karasiem do wody.
Przemysław, widziałeś?
Widzę właśnie kolego.
Piękny, nie?
Piękny, ale gruby.
Ładny, grubiutki. O, pięknie się nastraszył.
A, się nastraszył. Dobra, puszczaj go.
Dobra, wracaj maleńki i idź po większe.
Co masz do, co masz do powiedzenia?
Jest! Co mam do powiedzenia, że już powoli zaczynam wyciągać jakieś wnioski. Bo na początku miałem przypon na dosyć cienki, bo chyba zero dwanaście. Mocne zacięcie, zerwanie haka. Zmiana przynęty z białych robaków na mieszankę biały z pinką. I dwa, dwa białe dokoptowane pinka do końca, aż po prostu haka nie było widać. I po rzucie na pierwsze branie miałem na to. I teraz to branie po rzucie od razu, tylko koszyk opadł, branie, zacięcie i siedzi.
Pękochotek.
I teraz mamy rybę u Przemka. Jak możecie zobaczyć, coś się powoli zaczyna dziać. Marcin już miał karasia. I zobaczymy, co będzie miał Przemek. Mówi, że na pęczek ochotek. I dość blisko, co nie?
To Jaś? Okoń. Ale jaki ładny. Piękny okoń.
Okoń duży.
I to chyba twój rekordowy będzie. Czy większego złapałeś?
Czekaj, trzeba się ogarnąć, panie.
Bo plączesz sobie, plączesz. Ale okonia ładnego walnę.
Oj, ale
Piękny. Ale duży. Ze trzydzieści ma. Jak nie więcej.
jak sam pęk ochotek był.
No i trzeba się ratować. Widocznie tutaj ochotką na okonie i tyle. Ale piękna sztuka. Super. Jaki ładny. Ładny, ale płetwy jak ma ubarwiony. Czekajcie, będziemy robić zdjęcie. Zmierzymy. Ile ma, panowie?
dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć centymetrów.
No, czekaj, tu ładnie, pięknie, dokładnie trzy dychy. O, jeszcze ty!
Dużo, dużo go.
To mi palca! Pierdol.
Dobra, puszczamy.
Ugryźć go chciał.
Ty, za palucha mnie złapał, aż mi na skórek ściągnął.
Gdzie on z powrotem? Do, do podbieraka chce wpłynąć, ty.
Oddaj go.
Co on? Zgubił? O, jest.
Ty, <laughs> czemu przytrzyma?
Zadowolony?
Nie.
Wziąłeś o tę gębę.
No, palucha chciał złapać.
Klas! A, to niedobry.
Słuchajcie, dzisiaj jest dzień zawodów. Właśnie się przygotowujemy, jeszcze godzinka do losowania stanowisk. Mamy nadzieję, że uda nam się chociaż dobrze wylosować, żeby złapać jakąś rybkę i będzie to lepszy dzień niż wczorajszy trening.
Tak.
Chłopaki sobie wczoraj coś połapali, jak widzieliście, a ja niestety zszedłem na zero. Jak będzie jakaś możliwość, to coś już postaram się jeszcze ponagrywać w trakcie zawodów, ale będę skupiał się bardziej na wędkowaniu. Ewentualnie będziemy robić zdjęcia i dodamy do tego filmu. Jak możecie zobaczyć, zmieniło się otoczenie z tego względu, że już jest dwa dni po zawodach w Częstochowie i przyjechałem sobie powędkować w poniedziałek, żeby wykorzystać resztki rozrobionej zanęty. Nie chciałem jej nigdzie wyrzucać ani mrozić.
I postanowiłem wam powiedzieć, jak to wszystko się skończyło, z tego względu, że na sam koniec zawodów zerwał się bardzo gwałtowny wiatr, zaczął kropić deszcz i byliśmy już bardzo zmęczeni tym wszystkim, chcieliśmy szybko jechać do domu. Zostaliśmy oczywiście do rozdania nagród. Yy, jakie mieliśmy wyniki? Mi się udało uzyskać miejsce ósme. Yy, Marcin bodajże był gdzieś w okolicach miejsca trzydziestego, a Przemek gdzieś pod koniec listy. No niestety, Przemek wylosował najgorsze stanowisko, ale coś tam nie, nie zszedł na zero, coś tam walczył. Marcin również walczył cały czas. Ja miał, ja w swoim sektorze walczyłem w sumie o jedynkę sektorową, ale niestety sąsiad mnie wyprzedził jedną większą rybą. I, i mój wynik to było trzy tysiące sto czterdzieści, a sąsiada cztery tysiące dwieście trzydzieści albo dwieście czterdzieści, coś koło tego. W każdym bądź razie zawody były zorganizowane bardzo y, profesjonalnie. Y, to były w sumie y, chyba najbardziej poważne zawody, na których byłem i cieszę się, że udało mi się osiągnąć taki wynik. Fajne nagrody, nie powiem, bo nagrody przewyższały wpisowe i to co najmniej czterokrotnie, mimo że to było ósme miejsce. Udało mi się zakwalifikować do finału, który odbędzie się we wrześniu, ale jeszcze zostało pięć tur kwalifikacji i z tego względu, że chłopaki się nie zakwalifikowali, będę jeździł na te kwalifikacje, razem z nimi ich wspierał i oczywiście wędkował też, a czemu by nie? Pobawić się zawsze można. Zapisy prawdopodobnie już ruszyły, następne eliminacje wypadają trzeciego maja. A więc jak wam się podobał materiał ogólnie z Częstochowy, może ryb za dużo żeście nie zobaczyli, ale powiem wam, że bardziej skupialiśmy się na wędkowaniu niż na robieniu, mate- robieniu, nagrywaniu filmu. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się na następnym kolejnym filmie. A teraz cały miesiąc oczywiście nie ma żadnych zawodów, więc poświęcamy się na to, żeby kręcić materiał specjalnie dla was. Jak co tydzień w sobotę o godzinie ósmej rano będziemy starać się wrzucać filmy. Pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.